Jesteśmy dziś w Świeradowie-Zdroju, malow- pięknej malowniczej miejscowości w Sudetach, e, u stóp Gór Izerskich. Z nami pan Ireneusz Łojek, e, prezes e, Uzdrowiska Świeradów. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam serdecznie.
E, Chcielibyśmy powiedzieć kilka słów na temat uzdrowiska. E, Proszę przybliżyć nam i naszym czytelnikom, e, jakie możliwości państwo dajecie, dlaczego warto do państwa przyjechać.
Może parę słów o historii tego miejsca.
Mhm, oczywiście.
Te tereny znane są już od kilkuset lat. Pierwsza informacja pisemna o właściwościach wód mineralnych pochodzi z tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego roku i zawarta jest w dziele niemieckiego, dokładnie berlińskiego lekarza. A polska wzmianka pochodzi z tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego roku o bardzo dobrych wpływie wód mineralnych, które tutaj w sposób naturalny wysiękają z ziemi. Tak naprawdę od trzystu ponad lat przyjeżdżają kuracjusze, żeby korzystać z dobrodziejstw, głównie wód radoczynnych. Jako uzdrowisko bazujemy na wodach radoczynnych. Jest to nasz flagowy produkt. Na bazie tego surowca oferujemy kąpiele radoczynne, oferujemy inhalacje. Radon jest pierwiastkiem, jest gazem szlachetnym, bezbarwnym, który jest pochodną rozpadu radu. Tylko dwa miejsca w Polsce, dwa uzdrowiska w Polsce mogą pochwalić się występowaniem tego typu wód. Oprócz tego mamy też tak zwane szczawy, czyli wody w sposób naturalny nasączone dwutlenkiem węgla o różnym stopniu mineralizacji. Jeżeli chodzi o bazę zabiegową, o to, co oferujemy, to oczywiście oprócz takich standardowych zabiegów związanych z, powiedzmy, z kinezyterapią, to oferujemy zabiegi z balneologii i są to kąpiele w borowinie, okłady borowinowe, inhalacje, kąpiele w wodzie świerkowej, kąpiele właśnie w wodzie radoczynnej. Jest to naprawdę duży zakres leczniczy, który oferujemy naszym kuracjuszom i zachęcamy do, do przyjazdu do Świeradowa w różnych porach roku. Świeradów jest piękny i zimą. Szkoda, że Państwo nie byliście w zimie, żeby zobaczyć, to było metr, metr śniegu. Na tej hali, na której tu jesteśmy, organizowane są corocznie sylwestry na kilkaset osób, a w ogóle znajdujemy się w hali, która jest najdłuższą halą spacerową w Polsce, tak, całkowicie wykonana z drewna modrzewiowego. W hali, w której się znajdujemy, odbywają się różnego rodzaju koncerty przez cały rok. Tutaj są również robione wernisaże. Dzisiaj mamy taki okazję obejrzeć wernisaż malarski, który zorganizowała zaprzyjaźniona z nami firma Park Hotel.
Możemy sobie obejrzeć te, te dzieła malarze uznani, którzy przez ostatni tydzień byli w okolicach Świeradowa i swoje wrażenia nanosili na płótno czy też na, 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 na papier.
Czyli wernisaż ma znakomitych malarzy polskich, którzy plenerowo malowali w okolicach i w Świeradowie.
Tak i właśnie mamy taką możliwość ekspozycji tych, tych dzieł. W związku z powyższym chętnie udostępniamy naszą halę nie tylko jako obiekt do spacerowania, ale również taki, gdzie można poczuć się koneserem sztuki.
A wielu z tych rajderów towarzyszą dziewczyny, które upodobały sobie te stalowe konie i trzymają na tylnej kanapie z włosami obwianymi gór izerskich. A stalowe. Dzisiaj spotykamy się właśnie na wzgórzu przy hotelu Sanus w Świeradowie Zdroju. Czwarta edycja wspaniałego zlotu motocyklistów, którym towarzyszą, jak wspominałem, w trakcie parady przepiękne dziewczyny.
Witamy Was bardzo serdecznie w imieniu zarządu Uzdrowiska Świeradów Czerniawa. Życzymy fantastycznej zabawy. Pogoda sprzyja, parada była wspaniała. Myślę, że tak samo będziemy się doskonale bawić do samego wieczora.
Tego typu eventy jak dzisiejsza impreza <clears throat> są okazją do promocji miasta, ale i naszego uzdrowiska. Nie ukrywam, że chcielibyśmy, abyście Państwo byli naszymi przyszłymi gośćmi, kuracjuszami, którzy korzystaliby z naszych zabiegów, jak kąpiele borowinowe, szeregu, szeregu innych zabiegów, których nawet nie jestem w stanie wymienić, bo ich po prostu nie pamiętam, a które powodują, że tężyzna nam rośnie i piękniejemy. Chciałem tylko zaznaczyć, że jako y, jesteśmy jednym z dwóch uzdrowisk w Polsce, e, za Lądkiem Zdroju, y, znaczy Lądek Zdrój i Świeradów Zdrój, które mają tak zwane kąpiele radoczynne, które właśnie powodują y, to, że tężniejemy i młodniejemy i piękniejemy. Czwarte wzgórze motocyklowe Sanus dwa tysiące siedemnaście uważamy za otwarte.
Jesteśmy przy hotelu Sanus. Hotel Sanus należy do, komple- do kompleksu Uzdrowisko Świeradów. Panie Iren- Ireneuszu, poproszę o kilka słów na temat hotelu. Rozumiem, że skoro należy do kompleksu, jak najbardziej możemy w nim korzystać również z tych rzeczy, o których już dziś wspominaliśmy.
Tak, oczywiście, jest to nasz najnowszy obiekt, mianowicie z naszej lewej strony, czyli to jest dawne dom uzdrowiskowy Słoneczko, natomiast tamta druga, drugi fragment to jest właśnie nowo wybudowany. Został oddany ten obiekt do użytkowania w połowie dwa tysiące trzynastego roku. Mamy tutaj bardzo przyzwoite warunki hotelowe, jest sklasyfikowany jako trzy i pół gwiazdki. Jest też na miejscu baza rehabilitacyjna, mamy tutaj siłownię, mamy tutaj jacuzzi dwubasenowe, mamy saunę, mamy płaszcz wodny, mamy również, prowadzimy tutaj zabiegi, na przykład fango, to jest taki zabieg okłady na ciepło. I serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy by chcieli przyjechać na pobyty rekreacyjne, lecznicze, pobyty spa właśnie do naszego hotelu Sanus.
Dziś niesamowite święto, jak widzimy dookoła mnóstwo motocykli. Po raz czwarty, po raz czwarty odbywa się wydarzenie, impreza tak naprawdę, Wzgórze Motocyklowe.
Tak, jest to już czwarta edycja, chociaż trzeci rok, bo był jeden rok, kiedy była, była dwukrotna była edycja. Celem tego jest zbieranie pieniędzy między innymi na chore dziecko ze Świeradowa, więc jest to też działalność taka charytatywna. W tym roku, z tego co podano ze sceny, przyjechało czterysta dwadzieścia motorów, czyli jest to z całej Polski, tak, czyli jest to już spora impreza. Jest to jedna z takich naszych działań promocyjnych, która ma na celu przełamanie stereotypu uzdrowiska. Czyli nie jest cicho, Jest głośno, kierujemy tą ofertę do zupełnie innej grupy, nie takich typowo kuracyjnych pobytów, gdzie uzdrowisko się kojarzy z ciszą, spokojem, z fajfami, z dancingami. Oczywiście to też jest, ale raz do roku rozbijamy ten, ten schemat i zapraszamy motocyklistów, żeby przyjechali tutaj i pobawili się razem z nami, z mieszkańcami, z pracownikami.
Co najistotniejsze, e, Uzdrowisko Świeradów jest głównym organizatorem wydarzenia. Oprócz tego, że podziwiać możemy masę wspaniałych motocyklistów, e, motocykli, e, możemy również e, korzystać z innych atrakcji, które są, między innymi wioska indiańska dla dzieci, dmuchańce, zaplecze gastronomiczne.
Tak, dlatego że to, ta oferta jest skierowana do wszystkich, czyli od najmłodszych jest strefa zabawy dla dzieci z animatorami, jest, jak pani wspomniała, miasteczko indiańskie, jest namiot z zabiegami. Taki nowy zabieg, który wprowadzamy, to jest fala uderzeniowa, bardzo skuteczny zabieg, jeżeli chodzi o, o schorzenia związane z bólami mięśni, z układem kostnym. To jest nowy produkt, który oferujemy dla naszych kuracjuszy. I to jest rzecz, która ma animować również i mieszkańców Świeradowa, tak żeby po prostu chcieli tutaj przyjść, chcieli się pobawić, coś przegryźć, czegoś się napić, żeby ta sobota w pięknych okolicznościach przyrody i pogody, żeby upłynęła wszystkim bardzo, bardzo miło i sympatycznie.
Sobota, ale też niedziela, ponieważ jutro też będzie działo się coś w związku z dzisiejszym wydarzeniem.
E, tak, e, nie tylko dzisiaj, ale również jutro. Jutro jest przejazd motorów e, poprzez Izery i kończy się ta nasza impreza dwudniowa pod hotelem Malachit, gdzie będzie serwowana grochówka dla uczestników tego rajdu. I myślimy o tym, żeby w przyszłości ten, ta impreza była trzydniowa, ale to oczywiście wymaga logistyki, wsparcia finansowego, za co dziękujemy wszystkim naszym donatorom, którzy nas wsparli w sposób rzeczowy i w sposób materialny, dzięki czemu ta impreza mogła po raz kolejny dojść do skutku.
Kto w tym roku nie zdążył e, przybyć do Świeradowa i uczestniczyć w tym wspaniałym wydarzeniu, zapraszamy oczywiście za rok, a przez cały rok, tak jak już wspominaliśmy, zapraszamy do Uzdrowiska Świeradów.
Tak, w Uzdrowisku Świeradów dzieje się naprawdę przez cały rok dużo fajnych rzeczy, więc warto przyjechać, warto zobaczyć, warto parę dni u nas zostać.
No to co wybierzesz? Dobrze, musiałem rozgrzać maszynę.
Janek, nagroda na pół, pamiętaj.
Dobra. A to jest Jack Daniel, Jack Daniel.
Jak będzie bluza, to tniemy. Dobra, dawaj.
Moment, ja teraz.
Julka, stajemy tutaj, kochani, żeby było bezpiecznie. Tu, tu, tu.
Too hard. Slowly, just go, let it go. Nie będę ciebie czytała. Oh, I got three.
Za lekko, to nie musi być taki energiczny ruch.
Taki mocny.
Mocny. Teraz było prawie dobrze. Nie Nie.
Kurczę, rąbię w domu drzewo i drewno.
Moment.